Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Teraz pokażę Wam dwie surówki przepyszne, mega zdrowe, które robimy w 5 sekund, dosłownie. Raz, dwa, trzy. A są przepyszne. Przedstawiam Wam pierwszą wersję sałatki z naszego śledzika, który robiliśmy. Przepis znajdziecie oczywiście na kanale. To jest taki śledzik w zalewie octowej, przepyszny, który jest bazą do wszelkiego rodzaju sałatek, surówek. No i tutaj tak mamy jajeczko, awokado i oczywiście nasz śledzik. Do tego posypiemy wszystko sobie kiełkami. Tu mam kiełki akurat z brokuła, ale jakimi chcecie, jakie lubicie. Proszę bardzo. I do tego polejemy zdrowym tłuszczem oliwą z oliwek. I pierwsze danie gotowe. Chwila, moment i zobaczcie, jaki pyszny rarytas. Taka zdrowa suróweczka. Polecam Wam bardzo serdecznie. Przepyszna. No oczywiście musimy spróbować. Chociaż ja już jadłam, przyznam Wam się. Kawałeczek jajeczka, kawałeczek śledzika i kawałeczek awokado. Jemy. Zobaczcie, jakie cudne. Przepyszna kompozycja smaków. No po prostu pychota. No i tak się prezentuje nasza pierwsza sałatka, którą polecam Wam bardzo serdecznie. Mega zdrowa. A za chwilę pokażę Wam drugą, też pyszną i mega zdrową. Do naszej drugiej sałatki potrzebujemy nasze śledziki. Ja sobie włożyłam tutaj do takiego naczynia, do salaterki. Wyłożyłam na spód. Potrzebujemy tak, buraczki, 4 małe buraczki, jajeczka i serfetę. Musimy pokroić jajko i buraczki. Jajeczko pokroiłam w takie ćwiarteczki. Buraczki będziemy kroić w takie półplastry. Do śledzi wrzucamy nasze buraczki. Na nasze buraczki wrzucamy serfeta.
Ja soli do sałatki już nie daję, bo ser feta jest wystarczająco słony, no i oczywiście śledzie. Więc tylko pieprz. Trochę pieprzu. Na to układamy jajeczka. Następnie całość polejemy oliwą z oliwek. Skropimy naszą sałatkę. I na sam koniec kiełki.
I tak prezentuje się nasza sałatka. Zobaczcie, na dole jest śledzik, buraczek, ser feta, jajeczko i kiełeczki. Wygląda apetycznie. Zobaczcie, jak się pięknie prezentuje na stole. A teraz kawałek spróbujemy.
Nałożymy sobie teraz troszkę sałatki. Teraz spróbujemy sobie naszej sałateczki. Weźmiemy tak. Buraczka, jajeczko, śledzika i jeszcze fetę. Do tego zobaczcie, jaka kompozycja. Bardzo dobra sałatka. Jeśli lubicie takie smaki i zdrowe odżywianie, zachęcam Wam bardzo serdecznie do zrobienia sobie takiej sałatki. Przepyszna. Bardzo dobra. I zapraszam do kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Pa! Jeśli chcesz podzielić się uwagami, napisz komentarz pod filmem. Bardzo dziękuję.